Cześć, Szymon Milonas, a może właściwie powinienem się przywitać Guten Tag, dlatego że dzisiaj chcę Was zachęcić do udziału w kursie poświęconym winom niemieckim. Jako edukator German Wine Academy mam przyjemność prowadzić taki sześciogodzinny kurs wstępny, czyli pokazujący Niemcy od zupełnych podstaw, od najważniejszych regionów, najważniejszych szczepów, ale tutaj na pewno wychodzimy poza tylko Rieslinga, którego pewnie wszyscy kojarzą. Opowiadamy i próbujemy o innych białych, ważnych szczepach dla Niemiec, dla poszczególnych regionów, dlatego że Riesling wszędzie jest ważny, ale dla różnych innych regionów również inne szczepy, jak Sylvaner na przykład, czy nawet Grauburgunder, czyli Pinot Gris, Pinot Grigio, są takimi szczepami, które dają stamtąd bardzo ciekawe wina, więc przechodzimy sobie przez różne szczepy w ramach tych 6 godzin, przechodzimy sobie przez różne regiony Niemiec, od tych największych, czyli Hesji Nadreńskiej, Rheinhessen, która stanowi praktycznie prawie 1/5 upraw, czy nawet trochę więcej upraw w całych Niemczech. Niemcy to nie jest bardzo duży kraj, jeśli chodzi o uprawy, ale produkujący wina z reguły wysokiej jakości, trochę większy uprawowo niż Grecja, a jednak jak myślimy sobie o karcie win, to zawsze myślimy, że okej, w karcie win powinno być jakieś wino niemieckie. Nie zawsze niestety, ku mojemu również rozczarowaniu, jest w tej karcie wino greckie. Więc chcę Wam pokazać Niemcy od takiej strony ich wagi dla całego światowego winiarstwa. Będzie tam trochę też statystyk na tym kursie, między innymi takie porównujące produkcję niemieckiego wina do tego, ile basenów olimpijskich daje się nimi zapełnić i ile światowa produkcja wina wynosi w przeliczeniu na baseny olimpijskie. Ale jakby poza takimi fun facts jest dużo moim zdaniem takich ciekawych informacji, ciekawych win do spróbowania, które też nie zawsze są właśnie dostępne powszechnie na polskim rynku. Cały kurs kończy się egzaminem. Nie jest to jakiś super trudny egzamin, ale jednak taki pokazujący to, czy wiecie trochę więcej o Niemczech jako o regionie produkcji i o tych różnych stylach niemieckich win. Na szczęście też tłumaczymy sobie na kursie niemieckie etykiety, więc jeżeli ktoś z Was ciągle ma wątpliwości, co to są te predykaty, skąd one się wzięły, czy one świadczą tylko o jakości, czy o stylu raczej wina, po co to w ogóle jest, to też na kursie to tłumaczymy. Więc moim zdaniem dla wszystkich, którzy interesują się winami w ogóle, a w szczególności winami naszych sąsiadów, warto sobie taki kurs zrobić. To jest nieduża inwestycja, 390 zł, 6-godzinne spotkanie, egzamin i po zdanym egzaminie certyfikat na koniec. Wszystko firmowane przez Niemiecki Instytut Wina, więc taką legitymacją tego, że jest to robione zgodnie z najnowszą wiedzą na temat niemieckiego wina, a moim zdaniem też fajne spotkanie z tymi winami i lekkimi przekąskami, które do tych win w czasie kursu podajemy. Zapraszam serdecznie, najbliższy kurs już 28 października.
A potem w listopadzie i w kolejnych miesiącach będziemy Was zapraszali na kolejne edycje. Jak uda nam się zrobić kilka tych kursów na poziomie podstawowym, to chętnie Was też zaprosimy na kurs bardziej zaawansowany, czyli German Wine Academy Level 2. Dziękuję serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia.